Eluwa! Dzisiaj będziemy karmić moje reborny. Ja mam buteleczkę i nie pytajcie się, czemu mam tylko jedną butelkę. Jest nieistotne, okej? Mam dziurę. Zaraz będę przez to wlatywać. Dobra. Tu jest woreczek, dlatego, żeby to nie przeciekało. I zaczynamy od Amelki. Wiem, Amelka już jest duża, ale nadal jeszcze za mała, żeby... W sensie, no, będzie teraz jeść kaszkę za chwilę. Ale tego wam nie pokażę, bo to jest za długi proces. Ona lubi się ciapkać. Okej, jak zje kaszkę, to do was wrócę. Właśnie odbijam mleczkiem i kaszkę już zjadła. Okej. Teraz Ola. Ola najbardziej mnie irytuje tym, że główkę ma podniesioną. No ale to pewnie, żeby ją tak trzymać, żeby to tak słodko wyglądało, ale dobra. Ola już nie je kaszek. W sensie nie może jeść jeszcze, bo jest za mała. Teraz położymy ich spać, bo one wstały niedawno. W sensie, no wstały 4 godziny, nie, no o 6 wstały. Oczywiście mnie obudziły. I piszcie, mega was proszę, piszcie w komentarzach. I dziewczyny, moja przyjaciółka i siostra. Wy dziewczyny, ty, tak, wy, tak, wy, tak, wy, tak, wy. Boże, co ja powiedziałam, ale dobra. Możecie do mnie zadzwonić i powiedzieć. Okej, następna osoba tylko wyklepie. Nie wiem, jak to się mówi, więc...
Okej, smoczka dam. Opa, i teraz Szymon. Boże, Szymon. Filipek. Ja go dzisiaj tak ubrałam. Wiem, on jest prawie tak samo ubrany i Amelka też, ale Amelce po prostu tylko skróciłam spodenki, a Filipkowi tylko ubrałam bluzkę. Okej, będziemy go teraz karmić. Mam czwórkę dzieciaków. To nie jest mleczko, tylko to jest po prostu woda z farbką. Kładziemy go i Polka. Kurde, nie odbiłam Filipkowi. Chodź tu, Filipek. O, i Poleczce, Polci. O, Polci dam smoczuśka. I tak pokażę wam. W sumie i tak muszę to naprawić. Bo tak. Potrzebujemy po prostu butelkę. Czekajcie. Wykałaczkę, żeby tą gumkę ściągnąć. Nie no, nie, to nie jest obowiązkowe, ale...
Okej, wydostałam tą gumkę. Więc potrzebujemy gumeczkę i folijkę. Z reklamówki możemy wyciąć lub z woreczka. I nakładamy tą folijkę na to, ale przed tym bierzemy gumeczkę, jak mamy taką jak ja, taką mniejszą, bierzemy na 2. A jak wy macie większą, to bierzecie na 3. Oj, wzięłam na 3. No, na 2 wystarczy u nas. To mega pomaga, gdy mamy lalki, które nie piją, a jak nawet piją jakieś te, to naprawdę lepiej im nie dawać jakichś farbek, tylko normalne picie, bo jeśli normalne picie, źle to określiłam, bo dacie zaraz Coca-Colę. Chodzi mi o to, że wodę zwykłą z kranu albo z źródlanej <laughs> sklepu po prostu. Przerwała się gumka. Czekajcie. Okej, już do was, kurka, wracam. Jak coś nie przeklinałam, tylko powiedziałam kurka. Gdzie jest zakrętka? Jest. Dobra, mam zakrętkę. I pamiętajcie, żeby mieć zakrętkę, bo jak nie mamy zakrętki, to nie mamy po co to robić. To i tak nam w niczym nie pomoże. Jeszcze raz. Musimy to taką mocną, no wiecie, jak są takie ofolijki, nie nakładamy tego tak, tylko o tak. I żeby każdy bok miał trochę folijki, bo inaczej będzie wypływać ten nasz roztwór z kosmosu.
Okej, i gdy już mamy to lepiej tego nie odcinać, gdy się nie upewnimy, że to nie cieknie. Dobra, ja na wszelki wypadek tak zostawię. I no, tak to ma wyglądać. Wydajemy farbkę i możemy coś wstrząsać. Byle co robić z tym, co chcecie. Możecie tam nawet, nie wiem, zielone coś albo jakieś Coca-Colę. Na serio, i to nie wypłynie. Więc polecam. U takiej jednej youtuberki to zrobiłam i wam tylko powiedziałam, czy to działa, bo jakby nie działało, byście nie mieli po co to robić. Więc ja to tutaj zostawiam. Dzieciaczki daję do łóżeczka na dół. Do łóżeczka na dół. Nie będę was oszukiwać, bo to nie jest łyżeczka, tylko po prostu ja ich kładę na kartony. No wiecie, takie na organizer i na naszą szafkę. Szafę. Okej. Nie zasuwam krzesła do końca, bo też nie wiem, to się nie da. I no, to jest następna część. Bye!